Znaczy minusem tej sytuacji jest na pewno to, że pierwszeństwo zawsze mają rodziny z eksmisji sądowej, a wydaje mi się, że te inne rodziny bardziej tego potrzebują. No tak, jeśli są budowane, faktycznie są budowane takie bloki, wydaje mi się, że no miasto nie powinno więcej czy tam bardziej wspierać tych mieszkań socjalnych. Mi się wydaje, że to jest na wystarczającym poziomie i właśnie tak powolutku. To tego nie da się tego od razu zrobić, tak żeby to było na już, na cito, że wybudujemy nagle 30 bloków, żeby zagospodarować te rodziny w nich. Konsekwentnie, powoli.
To rzeczywiście jest duży problem i przechodząc do konkretów, myślę, że przede wszystkim stworzyć dobrze płatne miejsca pracy. Ja mam na to pomysł i bardzo się frustruję tym, że Urząd Marszałkowski i prezydent miasta nie widzą potrzeby stworzenia w Gorzowie Parku Technologicznego. Mam nadzieję tę sytuację zmienić. To jest taka struktura, która sprowadza się do funkcjonowania kilkudziesięciu laboratoriów. Dają one miejsca pracy w nowych technologiach. W Starym Kisielinie, odległym 3 km od Zielonej Góry, taka struktura powstaje. Bóg wie raczy wiedzieć, dlaczego w Gorzowie nie ma alternatywnej propozycji dobrze płatnych miejsc pracy. To jest jedna rzecz. Druga to zwiększenie atrakcyjności Gorzowa, w szczególności jego śródmieścia. Mam pomysł, jak to zmienić. Można czerpać garściami z procedury konkursowej, można wdrażać własne pomysły, ale nie wolno myśleć, że samemu się posiadło wszelkie zdolności, jeżeli chodzi o te kwestie, tak to się dzieje do tej pory. Można nasze śródmieście w taki sposób zagospodarować, że można dokonać scaleń działek, tworząc większe, które będą przedmiotem sprzedaży i w ten sposób kolejno, sukcesywnie i konsekwentnie możemy tworzyć kwartały miasta, takie, które będą na miarę naszych oczekiwań, czyli z tym, co nam się marzy. Wąskie uliczki, które są tylko deptakami, kamienice z usługami, gastronomią. To można zrobić, zaczynając od choćby terenów poszpitalnych. Jeżeli na litość marszałek będzie myślał o tym mieście tak samo jak o Zielonej Górze, to te tereny do Gorzowa wrócą. Ja zrobię wszystko, żeby wróciły i żeby tam zaczęła się budowa prawdziwego centrum Gorzowa. Dziękuję.
Ten brak komunikacji rzeczywiście pojawia się prawie na wszystkich moich spotkaniach też z wyborcami, gdzie wiele kwestii poległo tylko dlatego, że nie ma dobrej komunikacji. Jeżeli chcemy mówić o porozumieniu między rządzącymi a mieszkańcami tego miasta, to trzeba tą umiejętność posiadać. Po pierwsze, trzeba chyba zwiększyć albo bardziej popularyzować możliwość uczestnictwa w posiedzeniach Rady Miasta.
Trzeba budować społeczeństwo obywatelskie systematycznie niż to robimy poprzez zachęcanie też do udziału w organizacjach pozarządowych, stwarzanie warunków do dobrego funkcjonowania organizacji pozarządowych. Trzeba też pokazywać, że na przykład wnioski czy projekty obywatelskie, czy wnioski do budżetu, które wnoszone są przez mieszkańców miasta, znajdują uznanie, są uwzględniane, że nie jest to niepotrzebna, zbędna praca, że jest ta dobra komunikacja, czyli urząd poważnie też obywateli traktuje. Ci, którzy do mnie przychodzą, często mówią o tym, że nie dostają odpowiedzi na pisma, że nie dostają odpowiedzi na interwencje, a więc ta komunikacja jest czasami fundamentem złej relacji między władzą samorządową a mieszkańcami, którzy czują, że po prostu nie mają wpływ na to, co w mieście się dzieje.
Minuta.
Czasami ich oczekiwania naprawdę nie są wygórowane, nie są wielkie. Są to bardzo często rzeczy, które można niemalże od ręki załatwić.
Ostatni.
Oczywiście, że tak. Jestem przekonana, że głos mieszkańców przede wszystkim, a szczególnie w sprawach, które ich dotyczą. Mieszkańcy Gorzowa czują się zaniedbani, czują się w ogóle niesłuchani, czują się w ogóle pominięci w rozważaniu wszystkich poważnych spraw. I to wynika z moich wielu spotkań z mieszkańcami, którzy mówią, nikt nas nie słucha, jesteśmy traktowani jak petenci, a szczególnie dotyczy to organizacji pozarządowych, tych, którzy działają, tych, którzy chcą, mają wielką ofertę dla mieszkańców Gorzowa, a oni przychodzą, instytucje kultury, działacze przychodzą, bo my jesteśmy traktowani jak petenci, odsłania się od okienka do okienka. My chcemy działać, my chcemy pracować, my chcemy współpracować. Dlatego konsultacje społeczne, szeroko rozumiane, czy na mniejszą, czy na większą skalę, to oczywiste. Pomijam oczywiście sprawy, które są z urzędu, podlegają takim debatom publicznym i konsultacjom, jak ochrona środowiska czy planowanie przestrzenne.
Minuta. Jakie kwestie? Korzystam z czasu. Jakie kwestie mają być ewentualnie podejmowane w konsultacjach?
Chociażby zmiana nazwy na Gorzów bez Wielkopolski i wydaje mi się, że taką sprawę trzeba szeroko przekonsultować, bo to są też koszty, to są odpowiednie zmiany dokumentów, ale wydaje mi się, że tożsamość nasza gorzowska jest mocno zachwiana przez ten przydomek Wielkopolski, czego przykładem było chociażby z transmisji żużlowych, że redaktorzy się gubili. Lubuski, Gorzów, Wielkopolski, gdzie jest? W Lubuskim, Wielkopolsce, gdzie on jest? Jeśli Gorzów, to tylko Gorzów.